Pasta jest manipulatorem, że ja jestem, w mojej opinii jesteś nim ty i ja ci wytłumaczę dlaczego. I uważam tak dlatego, tylko nie wcinajcie się, serio chwilę. Dlatego, że ty zacząłeś zgrywać ofiarę, ty grasz biedną Mindę, biedną poszkodowaną, na którą się wszyscy uwzięli, ale to nie jest tak, że to jest bez powodu. I teraz wrzucasz zdjęcia ze zwierzątkami, jakim ty jesteś dobrym człowiekiem, pokazałeś się na dniu z zawodnikiem, a tak naprawdę, gdyby ludzie wiedzieli, ty jesteś zwykłą kurwą, nie? Tylko że ludzie tego nie wiedzą i dlatego stoją za tobą, tylko że mnie opinia ludzi nie obchodzi, a ty myślisz, że na tym cokolwiek ugrasz. Rozumiesz to? Ale to wyjdzie prędzej czy później, bo prawda zawsze wychodzi, Kamil.
Kadłubku, ty byłeś nauczycielem z tego, co się dowiedziałem. Zrobiłem sobie taki research.
Tak. Gratuluję.
To normalnie wstyd mi za takich ludzi jak ty.
Nie bój się, nie bój się, Kamil, nie bój się.
Że ty w ogóle,
Teraz się przytulcie, teraz.
że ty miałeś kontakt w ogóle z dziećmi.
Ale posłuchaj.
Ty jesteś po prostu debilem, nawet tych papierów ci nie chcieli dać.
Jasne. Jasne, tylko posłuchaj, ja uczyłem Kamil, ja Kamil uczyłem, ja
Weź go, oblej go wodą.
Ty